Rozdział czwarty. Inne uzależnienia. Głupi i mądrzy ludzie są nieszkodliwi. Tylko półgłówki są niebezpieczne. Johann Wolfgang Goethe. Życiowa refleksja. Ulewny deszcz. Lubię ten odgłos deszczu. Ale czy to przyniesie tęczę dziś lub jutro? Sufit jest wysoko, ale jest bliżej od nieba. A ja chcę dotknąć nieba. Teraźniejszość jest taka dziwna. Wczoraj nie jest takie jak dzisiaj. Nie mogę nic poradzić na to uczucie uciekającego czasu. A ty wciąż stoisz. Reakcja łańcuchowa. Życiowa refleksja.